Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, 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 whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby.
Dobra, hej, hej, cześć, witajcie. W tym poradniku chciałbym wam pokazać, jak dobrze zarabiać w grze Margonem. Także zaczynamy. Dobra, teraz idziemy do, już wam mówię, do niedźwiedziego uskoku, tak, dobra. Sorry, ale jakoś tak śpiący jestem i trochę wkurzony. Dobra, to ja zrobię cięcie. Dobra, dotarłem już do niedźwiedziego uskoku i dobra. Jeżeli byście chcieli zarobić 65K, to po prostu udajecie się do mistycznego boru i tam po prostu kupujecie u jednego z druidów, już wam mówię, chmielowe szyszki. Dobra. No i co? Potem idziecie zasiać do, już wam mówię, do One Bush i idziecie do wioski pszczelarzy i sprzedajecie gotowe szyszki chmielu. Dobra, teraz będzie drugi sposób, więc zrobię cięcie, bo to trzeba iść przez Ithan. Dobra, jestem już w zniszczonych opactwach, teraz idziemy na drugi sposób. Ale ten drugi sposób to, bo to obok Tytana akurat. Więc nie wiem, możecie iść z kolegami akurat. Nie wiem, z pięciu, każdy po 50, 40 levelu, taką jakoś tak. Idziecie, zabijacie Tytana i macie coś, nie? Albo po prostu tam się, no chyba co godzinę u nich, tak, złoto u nich. Ale zresztą wam pokażę, chyba że ktoś no weźmie i tam będzie. Mam nadzieję, że nadal mam, o, mam. Żeby dostać się tam, gdzie trzeba, do tego, kurde, żeby zarobić, to musimy mieć kryształ. Tak? Ten kryształ zdobywamy, bijąc się z harpie, tak? Harpie, dobra. Musimy kilka harp zabić i po prostu dostajemy takie kryształy i wchodzimy do jaskini. Dobra. Tylko uważajcie tutaj, bo jest czerwona kropka.
Dobra, poczekajcie chwilę. Albo dobra, już dojdę do tej jaskini i będzie chwilowe cięcie. O, takie harpie trzeba zabijać. I dostałem. <laughs> Dobra. I tutaj wchodzimy do mrocznej pieczary, dobra. Dobra, cięcie. Dobra, jestem już, wchodzimy do tej pieczary. Zaraz chyba znowu będę musiał z ZW. Dobrze się tutaj nawet expi. Ale trochę HP mi zabierałem. Mam, jak widzicie, słabiutkie eku. No, tutaj już mi. Dobra. Mamy. Wchodzimy, rozmawiamy z nimi, ze strażnikami. Dobra. Pokazuję. Tak. I my wstaliśmy, zabiję sobie. Te szkielety warto zabijać, bo raz akurat dropłem z nich mieczyk fajny. Ale nie byłem wojem. I sprzedałem na aukcji po 100K, to kupili. I potem jeszcze drugi zdobyłem, to też kupili. Kurde, pomyliłem się. Ale ten drugi już postawiłem po 200K. Ale przynajmniej zarobiłem sobie. Dobra. O, dobra, dobra. Biegniemy, nikogo nie ma. Jest, będzie nasze. Chyba że ktoś wziął Unii. Dobra, biegnę już tędy. Dawaj szybko. No czego za... Dobra. No, ten mnie zaatakuje, dobra, wal. I mamy złoto, ale... Łe, to... O kurde, jeszcze złą trasą poszło. Jezu. Zaraz jeszcze dednę. To będzie na pocieszenie dla filmiku, nie? No ataku. Dobra. I zbieramy złoto i jakieś tam drobniaki dostajemy. Jezu! O, to się też opłaca. Czaszki.
Jezu, walisz. Ale te harpie wkurwiają. Przepraszam za słownictwo. No, ktoś wziął nasze Unii, niestety. Ja się już taki jarałem. Ja już pozbieram sobie te złoto. Jakieś tam drobniaki będą. Lol, ile tego. Jeżeli byście chcieli, nie wiem, z innej gry, na przykład Shakes of Fidget, to możecie napisać, albo z gry CSGO, CS. Też mogę nakręcić, bo mam akurat CSGO, ale tak za bardzo nie gram. A CS 1.6 to nawet często. Po prostu jak mi się nudzi, no to już włączam sobie Margo i pocinam. Dobra, to by było chyba na tyle. Jeszcze tutaj mamy te. Nie będę szedł. Dobra, to by było chyba na tyle, bo jak widzicie, nie mamy Unii. Akurat tutaj się respi, o, tu gdzie stoję chyba i jeszcze tu. Jakoś tak. Dobra, mam nadzieję, że wam pomogłem. Subskrybujcie i nie zapomnijcie dać łapki w górę. A jeszcze jedno. Większość ludzi bierze pod uwagę wiek. Ja akurat nie biorę pod uwagę wieku, bo nie wiem, młodzi na przykład chcą wam pomóc, a wy to odrzucacie, tak? To też, nie wiem, siedmioletnie dziecko gra w Margonem, zaproponowało mi pomoc, no i co, zgodziłem się. I co, teraz mam go w znajomych i się teraz bardzo z tego powodu cieszę. Co inni się chwalą, że mają na przykład 14 lat albo tp i że są starsi i w ogóle doświadczeni. Dobra, to chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć.